Jeśli chodzi o agrotechnikę uprawy imbiru, to można powiedzieć, że uprawa imbiru, czy też e, polega, albo uprawa imbiru jest tożsama z uprawą ziemniaka. To znaczy takie same wymagania glebowe, e, takie same wymagania termiczne. E, jeśli chodzi o nawożenie, podobne do ziemniaka, natomiast długość okresu wegetacji imbiru w warunkach naturalnych kształtuje się na poziomie dziesięciu miesięcy. No niestety w warunkach Wielkopolski nie jesteśmy w stanie tego uzyskać. W związku z powyższym my w ramach projektu Polski Imbir badamy, testujemy poszczególne rozwiązania agrotechniczne, które przyczynią się do tego, że delikatnie mówiąc oszukamy imbir i zyskamy te dziesięć miesięcy. No bo fizycznie imbir nie będzie dziesięciu miesięcy ani w tunelu, ani w warunkach naturalnych na polu, ale poprzez zabiegi agrotechniczne no jesteśmy w stanie ten okres dziewięciu do dziesięciu miesięcy uzyskać. Jeśli chodzi o zabiegi agrotechniczne, które w pewien sposób mogą nas przyczynić się do tego, że ta uprawa imbiru w Polsce będzie mogła być praktykowana na szerszą skalę, to oczywiście podkiełkowywanie imbiru. Tak samo jak w przypadku ziemniaka. Podkiełkowywanie imbiru skraca długość okresu wegetacji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, uprawa współrzędna, na przykład z kukurydzą. Bo kukurydza jest rośliną wys-, wysoką. Jeśli będziemy uprawiać współrzędnie imbir z kukurydzą, no to ta, ta temperatura w łanie będzie zdecydowanie większa, no bo presja wiatru będzie mniejsza. Kolejną rzeczą to oczywiście odmiany. I właśnie będąc w tym roku na targach rolniczych Foodex w Japonii, zawiązaliśmy współpracę z dużym przedsiębiorcą z Chin, który zajmuje się uprawą imbiru w warunkach naturalnych i od tego pana pozyskaliśmy cztery odmiany, które w tym roku uprawiamy, które w tym roku testujemy. Te odmiany charakteryzują się po pierwsze różną długością okresu wegetacji, jednocześnie charakteryzują się zróżnicowaną masą pojedynczego kłącza, czyli tak zwanego pojedynczego sadzeniaka. Jeśli chodzi o odmiany, to w tej chwili mogę powiedzieć, że jedna z tych czterech odmian w dziewięćdziesięciu pięciu procentach będzie mogła być wykorzystana w warunkach Wielkopo-, Wielkopolski na szerszą skalę. I powiem jeszcze jedną rzecz, a mianowicie te odmiany charakteryzowały się różną masą pojedynczego kłącza, ponieważ to, te kłącza ważyły od stu pięćdziesięciu do dwustu, nawet po-, powyżej dwustu gram, ale też były takie odmiany, które waga jednego kłącza kształtowała się na poziomie około pięćdziesięciu gram. W związku z powyższym, e, też to, e, wpłynęło na różną gęstość sadzenia, ale ze swojej perspektywy mogę wyciągnąć w tej chwili jeden wniosek. Do tego, aby móc w Polsce uprawiać imbir, waga pojedynczego kłącza powinna kształtować się na poziomie od stu pięćdziesięciu do dwustu, nawet powyżej dwustu gram.